Witam wszystkich na moim kanale. Cześć chłopaki. No cóż, rynek na zielono cały czas. Bardzo dobrze. Tak jak wspominałem, jakiś czas będą wzrosty i na to czekamy. Alt season myślę, że się zaczął. Daj lajka, daj suba i jedziemy z tym odcinkiem. Dominacja Bitcoina wreszcie spada, a więc to jest początek alt seasonu. Jeżeli dominacja spada, czyli zaczyna przechodzić kasa do altcoinów. Dlatego też widzimy duże wzrosty na altcoinach. Aktualna cena bitcoina sto cztery tysiące, Ethereum dwa i pół tysiąca. Chciałbym udzielić dwóch odpowiedzi na temat gomining od moich tutaj subskrybentów, którzy obserwują i działają razem ze mną z gomining. Więc pierwsza, pierwsza rzecz, kolega spytał mi się, gdzie może zobaczyć, e, te bitcoiny, które się już wykopały, na przykład powiedzmy z tej bonusowej, bo jeżeli się zarejestrujesz z mojego linku, otrzymasz bonusową koparkę o wartości około tysiąc pięćset złotych i działa ona około miesiąca, jeżeli będziesz wykonywał pewne zadania. A więc jeżeli chcesz zobaczyć, gdzie się znajdują te bitcoiny, które zostały wykopane, są właśnie tutaj. Przechodzimy, klikamy tutaj, tu jest virtual i tutaj mamy bitcoina gomining. To jest tutaj, na ten, gdzie tu jest bitcoin, to są właśnie bitcoiny, które zostały wykopane. Ja tu aktualnie piętnaście dolarów. O, zrobiłem może też od razu sobie przelew na, na jutro. Dzisiaj wysyłam, jutro będzie już na moim koncie na Exodusie. Te piętnaście dolarów to chyba jest przez trzy dni mi nakopało, czyli całkiem nieźle według mnie przy takiej małej inwestycji, jaką tutaj włożyłem. A więc co, withdraw, Bitcoin. Zrobimy tutaj, żeby to poszło mi za darmo, czyli w ciągu dwudziestu czterech godzin pojawi się na moim portfelu. Nie dwadzieścia cztery godziny, tylko już jutro będzie gdzieś około jedenastej, pewnie dwunastej w południe. Wysyłamy wszystko. Zero fee, czyli masz za darmo. Next. Możesz sobie sprawdzić, czy wszystko się tutaj zgadza, twój portfel. Dobra, na mail dostałem potwierdzenie z kodem. Sukces, poszło. Także jutro mogę się spodziewać już wypłaty. Druga odpowiedź, słuchajcie, kilka osób mi się spytało, co warto, czy warto inwestować właśnie w te kopalnie, czy kupować może bitcoina lepiej by było. Nie wiem, nie odpowiem Ci jednoznacznie, ja robię to i to, i to. Także kupuję sobie terahasze, czyli kop-, koparki bitcoina. sześćdziesiąt osiem terahaszy mam na dzień dzisiejszy i które mi przynosi codziennie jaką cze-, jakąś część bitcoina, który sobie przelewam potem na swój portfel i kumuluję, nie handluję, nie nic.
I jest druga rzecz, która po prostu sobie też kupuję i na ledgerze sobie też przechowywuję, a to jest też długoterminowo. Natomiast również też sobie tutaj bawię się troszeczkę w trading, chociaż nie jestem, e, ani wielkim znawcą, ale po prostu takie mała, małe spekulacje. Wczoraj wszedłem właśnie tutaj w E T H i Tronie, na razie na plusie. Małymi kwotami, tak jak to widzimy, zainwestowałem sześćdziesiąt trzy dolary. Mamy trzydzieści trzy do przodu, czyli mamy ponad pięćdziesiąt dwa procent zysku. A Tron to już naprawdę grosiki, piętnaście gdzieś tam znalazłem. Na razie jest ok. Czy to dobry moment, żeby wejść sobie tutaj na dźwignię? Myślę, że jest to bardzo dobry moment. Cały czas jest tu perspektywa na wzrosty. Jeżeli jeszcze tego nie robiłeś, nie masz giełdy taniej, która daje bonusy, zapraszam z mojego linku na giełdę M E X C, można się zarejestrować. Już za rejestrację i weryfikację dostajesz darmowe dolary. Potem dostajesz cały czas też za, e, działanie na tym, także za darmo też oczywiście ni-, nic nie dostaniesz, natomiast za działanie, jeżeli po prostu rejestrujesz się i tutaj się bawisz troszeczkę, dostajesz darmowe, nawet do ośmiu tysięcy dolarów. Na M E X C możesz również sobie dodatkowo też zarabiać na Kickstarterze, posiadając tokeny, czyli M X-y. Ja tu, jak widzimy, na razie zarobiłem sto pięćdziesiąt sześć dolarów już, także dużo, niedużo za pasywne posiadanie tutaj tokenów giełdowych giełdy M E X C też mi wlatują, mm, pieniądze. Także jeżeli cię nie ma, rejestruj się, weryfikuj się i działamy razem. No także co, no to wszystko w tym odcinku. Daj lajka, daj suba. Pozdrawiam i do następnego odcinku. Kopiemy, kupujemy, tradujemy. Trzymajcie się, hej. A i stejkujemy.